Antoniego Cepaka.
Szanowni Państwo, krótkie wspomnienie o majorze Bacy. 1 września 1939 roku zostaje rozpętana II wojna światowa, która przetacza się przez terytorium Polski. Jest to bolesna historia dla naszego kraju. Major Jan Kaczmarczyk, pseudonim Baca, uczestniczy w walkach kampanii wrześniowej. Unika niewoli i wraca do rodzinnych stron, gdzie przejmuje gospodarstwo rolne. Jako oficer już od wczesnych lat okupacji angażuje się w prace konspiracyjne w walce zbrojnej, a później Armii Krajowej, pełniąc w niej szereg odpowiedzialnych funkcji. Pod koniec 1943 roku zostaje mianowany dowódcą 3. Batalionu Motyl. 1 sierpnia 1944 roku wybucha Powstanie Warszawskie, co jest kolejnym bolesnym rozdziałem naszej historii. Dla mieszkańców osiedla Chodenice szczególnie smutnym dniem jest 5 sierpień 1944 roku, kiedy to ginie w nieplanowanej potyczce major Jan Kaczmarczyk, pseudonim Baca. Dla uczczenia jego pamięci organizowany jest bieg uliczny na dystansie 10 kilometrów. Dziękuję jego pamięci. Cześć jego pamięci. Dziękuję za wysłuchanie.